Dzień dobry. Ten tapping jest dla Ciebie, jeżeli boisz się tego, że nie wyzdrowiejesz. Jeżeli pojawiają Ci się w głowie czarne scenariusze, jeżeli myślisz o tym, że być może Twój czas się skończy i że po prostu Twoje ciało odmówi posłuszeństwa, współpracy i nie będzie chciało wyzdrowieć. Jeśli to jest Twój temat, oceń proszę to wszystko, co czujesz w skali od zera do dziesięciu. Postaraj się jak najbardziej to poczuć, jak najbardziej to nakręcić, tak aby te emocje stały się jak najbardziej intensywne i wyraźne. A następnie zrób tapping razem ze mną. Pomimo tego, że boję się, że nie wyzdrowieję, że moje ciało odmówi posłuszeństwa, że leczenie nie pomoże, że nic mi nie pomoże i że po prostu moje życie się skończy, akceptuję to wszystko, co czuję i akceptuję siebie. Pomimo tego, że naprawdę boję się, że nie wyzdrowieję, aż ciężko jest mi o tym myśleć, aż ciężko jest mi pogodzić się z tym i w ogóle dopuścić to do swojej głowy, bo nie chcę, żeby tak się stało. Akceptuję to wszystko, co czuję, to wszystko, co się dzieje w mojej głowie i akceptuję siebie. Pomimo tego, że czuję teraz ogromne poczucie winy, że doprowadziłam do takiej sytuacji, zadaję sobie pytanie, dlaczego to się stało, dlaczego wcześniej nie zareagowałam. I czuję się okropnie z tym wszystkim i bardzo, bardzo się boję, że nie wyzdrowieję. Akceptuję to wszystko, co czuję i akceptuję siebie. Tak bardzo boję się, że nie wyzdrowieję. Tak bardzo boję się, że dla mnie jest już za późno, że dla mnie nie ma ratunku. Tak bardzo boję się, że nie dostanę kolejnej szansy. Tak bardzo boję się, że nie przeżyję mojego życia. Tak bardzo boję się, że coś się skończyło dla mnie raz na zawsze i nie dam rady już dłużej żyć, że moje ciało nie zareaguje, że to po prostu jest jakiś koniec. Nie radzę sobie z tymi emocjami i tak bardzo, bardzo się boję. Tak bardzo boję się, że moje ciało odmówi współpracy, że po prostu nie zadziała terapia, że nie zadziała leczenie i że moje ciało się podda. A ja nie chcę się poddać i nie chcę, żeby ono się poddało. I tak bardzo się boję, tak bardzo boję się, że nie wyzdrowieję. Ale może zamiast bać się dalej, zamiast karmić moje ciało jeszcze większym stresem, jeszcze większą ilością strachu, wesprę je i zacznę walczyć, niezależnie od wszystkiego, od tego, ile się myśli w mojej głowie pojawia, myśli, że będzie źle. Ja będę walczyć o każdą pozytywną myśl. Ja będę walczyć o siebie, o swoje ciało i o swoje życie.
Boję się, ale postanawiam przekuć ten strach w siłę walki. Postanawiam stać się po prostu fajterką, kimś, kogo się nie da zatrzymać. Nieważne, jaką diagnozę dostałam, nieważne, jak bardzo się boję, będę walczyć, choćby nie wiem co. Będę wspierać moje ciało, choćby nie wiem co. Będę rozmawiać z nim i będę przekonywać je, że ono musi wyzdrowieć, bo ja chcę być zdrowa, bo ja chcę przeżyć moje życie, bo ja chcę sięgnąć po marzenia, po które do tej pory nie sięgnęłam. Boję się, ale będę walczyć. Boję się, ale będę próbować każdego dnia, nawet każdej godziny, choćby nie wiem co, bo nie zgadzam się na to, żeby to wszystko się skończyło tak, jak jest. Chcę żyć i będę żyć. Weź głęboki wdech i wydech. I wiem, że trochę rozciągam Twoją perspektywę i namawiam do tego, żeby ten strach przekuć na działanie, przekuć na taką waleczność, ale musisz próbować. Bo jeżeli będziesz się trzymała tylko strachu jako strachu, to niestety będziesz zmniejszała swoje szanse, bo Twoje ciało będzie dostawało kolejne negatywne dawki emocji. Więc staraj się, staraj się właśnie myśleć o sobie w ten sposób, że Ty przekonasz swoje ciało, Ty dostarczysz sobie fajne treści, Ty uwolnisz to wszystko, co mogło spowodować tą chorobę. Ty po prostu zmienisz to, co się dzieje w Twojej głowie, zmienisz chemię w swoim organizmie i Twoje ciało na to odpowie, a Ty wyzdrowiejesz. Dobrego dnia Ci życzę. Cześć.